Warszawa to miasto, gdzie ludzie raczej chętnie do uśmiechu się nie garną, a szkoda. I dzisiaj namawiamy wszystkich wszem i wobec, żeby się uśmiechać. Co ja tu mam? Różne wersje uśmiechu. Dla każdego właśnie. Dziękuję bardzo, pani też jest piękna. <laughs> No jak to się nie uśmiechać w takim mieście? Uśmiech numer 1, uśmiech numer 2, uśmiech numer 3 i uśmiech numer 4. Jakiego wyboru dokonają nasi dzisiejsi państwo? Zobaczymy, przeanalizujemy, uśmiechniemy. Bye!
Smile.